Farage.
Thank you. Mister Farage, two minutes and a half, two and a half minutes, please.
Dziękuję bardzo. Pan Farage, dwie i pół minuty.
Thank you.
Dziękuję.
Well, Mister Barroso, I'm always prepared to accept I might be wrong, and I thought the democratic revolution against his Euro lunacy was confined to Northern Europe.
Panie Przewodniczący, zawsze uważam, że mogę nie mieć racji i mam nadzieję, że ta, miałem nadzieję, że ta,
But now we see that Slovakia have joined it. And I must say, what a wonderful result that was last night in Slovakia.
że ta niechęć do demokracji ogarnęła tylko północną Europę, a tu nagle patrzę, że rozprzestrzenia się na, Sło na Słowację.
I'm sure many of you here will agree. Um, and it produced, I think, the quote of the crisis.
Jak miło. I zastanawiam się nad korzeniami kryzysu.
Richard Sulík, who led the rebels, said, "I'd rather be a pariah in Brussels than have to feel ashamed before my children who would be deeper in debt."
Powiedziano, że wolałbym pariasem w Brukseli niż być, wstydzić się przed swoimi wnukami.
Well, I know how he feels, because I've been somewhat of a pariah here, perhaps for the last ten years.
To było, to była myśl wyrażona dziesięć lat temu, ale powiedział słusznie, bo w jakiś sposób zauważył to oddzielenie Brukseli a rzeczywistych, od rzeczywistych ludzi w Unii Europejskiej.
Uh, but he's got it right, because he summed up the detachment between Brussels and the real people of the European Union. And listening to this debate today, it's almost as if um, this debate's been going on inside a padded cell that is the European Parliament, as people compete for who can be the most stupid.
Słuchając tej dyskusji dzisiaj, to mam wrażenie, że to jest gdzieś w jakimś miejscu, gdzie ludzie konkurują o to, kto jest głupszy, kto może stracić więcej pieniędzy podatników.
Who can be the most stupid? Who can waste the maximum amount of taxpayers' money? I really do think, as a political class, you're all wrong.
Ja, jako klasa polityczna, wszyscy nie macie racji.
And you're all wrong democratically, because nobody has ever given consent for this behaviour.
Nie macie racji demokratycznie, ponieważ nikt nigdy nie dał zgody na takie postępowanie.
And when people do vote no, well, when the French vote no, you ignore them.
A ludzie głosują na przykład w głosie, w głosowaniu francuskim, ignorują państwo głosowanie irlandzkie, ignorowane aż do momentu, kiedy zagłosowali dobrze.
When the Dutch vote no, you ignore them. When the Irish vote no, you say vote again and get it right. And when Slovakia vote no, well, we're told today it'll all be okay because they can vote again this week until they get the right answer.
Słowacja, no dobrze, nie udało się, ale będą jeszcze głosować raz w tym tygodniu, aż do odpowiedniej odpowiedzi.
We've got seventeen countries trapped inside this economic prison of the Eurozone.
Mamy siedemnaście krajów, które są zamknięte w więzieniu eurostrefy, a pan powinien wstać i powiedzieć, a pan wstaje i pan mówi, chcemy więcej władzy.
And all you can do, Mister Barroso, is stand up and say we need more power. People like you, who've been the architect of this failure, the architect of the misery that is being inflicted upon millions, want more power.
Ludzie, architekci tej porażki, architekci tego, tej nędzy narzuconej na miliony chcą więcej władzy.
It's like Barroso in the bunker, unaware of what is happening in the outside world, but planning world domination.
Pan Barroso i bankier. Niezależnie od tego, co dzieje się na świecie zewnętrznym, planujemy dalszą dominację.
And in economic terms, it's getting madder and madder.
W wymiarze gospodarczym to jest coraz większe szaleństwo.
I hear the new idea is that the bailout funds will be multiplied, geared up times five by the European Central Bank, so that you've got your two trillion, Mister Verhofstadt.
Mam nowy pomysł, żeby zwiększyć te fundusze, dać więcej środków Europejskiemu Bankowi Centralnemu, żeby były dwa tryliony, dwa biliony, panie Verhofstadt.
Two trillion. Good God, Greece is going bankrupt. If you lot continue, the whole banking system in Europe is going to go bankrupt.
Więc będziemy kontynuować w ten sposób i cały ten system bankowy zbankrutuje.
The former British Chancellor of the Exchequer, Norman Lamont, this morning described the attempt to save the euro as the most gigantic Ponzi scheme.
Norman Lamont dziś rano powiedział, nasz minister skarbu powiedział, że ratowanie euro to najbardziej gigantyczne i trudne zadanie.
I'm tempted to think he's right. Thank you.
Mam nadzieję, że i z pewnością miał rację.
Thank you, Mister